Dzień dobry, drodzy kochani rówieśnicy, gimnastyka. Coś przyjemnego od rana nam się należy. Rozruszamy się i z większą energią do przodu przez cały dzień. Ściskamy pięści i boksujemy na boczki. Raz, dwa i mocno się wychylamy. 3, 4, troszeczkę wyżej, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schodzimy teraz niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> 5. Rozluźniamy palce. Wdech, wydech. Zaczynamy rozgrzewkę. A więc głowa na boczek, tak, opada własnym ciężarem, wiadomo, nie naciskamy na ramię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Lekko się rozluźniamy. I na drugą stronę głowę przenosimy na drugie ramię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze mocniej rozluźnimy sobie łepetynki. Wdech, wydech. Wracamy do pionu. Rozluźniamy barki. A teraz głowa w dół. Przy okazji sprawdzamy, czy brzuchy są napięte. Jest brzuch napięty? Tak jest, przynajmniej u mnie. U Was na pewno też. Rozciągamy mięśnie karku. Jesteśmy wyprostowani. Pracują tylko mięśnie karku. Wdech, wydech. Powracamy do pozycji wyprostowanej i głowa do tyłu. I wdech, i wydech. I jeszcze troszeczkę do tyłu. A żeby zachować stabilizację, sprawdzamy, co tam mamy z tyłu. Ściana, szafa, jest dobrze, nie przewrócimy się. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej. I powtarzamy całe ćwiczenie. Najpierw głowa na jedno ramię. Rozciągamy, czujemy rozciąganie na mięśniach bocznych. Wdech, wydech. Do pionu, druga strona. Rozciągamy. Wdech i wydech. Rozluźniamy się. A teraz jesteśmy wyprostowani, pochylamy się tylko do przodu, mięśnie karku pracują. Wdech, wydech, jedna strona, druga strona, wdech, wydech. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej i do tyłu.
Wdech, wydech, wdech i wydech. I jesteśmy w pionie i do przodu ramiona powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy, jak barki są rozluźnione, a nawet kręgosłup, prawda? No bo w końcu unosimy się w górę i w dół, i w górę, i w dół. I zostajemy. I wdech, i wydech. Lekko ugięte kolana. Musimy pomyśleć o odcinku lędźwiowym kręgosłupa, czyli odchylamy się mocno do tyłu i do przodu. I do tyłu, i do przodu. I do tyłu krążymy sobie i do przodu. Jeszcze jeden okrąg w jedną stronę i w drugą. Raz, dwa i trzy. I wdech, i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. A teraz rozciągnijmy sobie jeszcze mięśnie długie naszych pleców. Przyda im się to. Kręgosłup musi być wzmacniany. Staramy się, aby nasze plecy były wyprostowane. Połóżmy sobie dłonie może w ten sposób, jak ja to mam w tej chwili i pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i na jedną stronę i głowa w kierunku kolana, ile się da. Wdech, wydech, ale plecy są proste. Wdech, wydech. Przechodzimy na drugie kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz rozluźnijmy ręce i do przodu je skierujmy. Zobaczymy, jak daleko i głęboko możemy je umieścić, dłonie nasze. Kolana są wyprostowane. Opieramy się o matę i do tyłu, a jeżeli nie damy rady dotrzeć rękoma do maty, no to tu się opieramy i tak jest. Kolana proste i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz chwytamy się za łokcie i bujamy do jedną stronę i do drugiej. Raz. I coraz niżej. Dwa. I trzy, cztery, pięć. A teraz przód, tył, hop i tył. Przód i tył. I jeszcze trzy razy hop i hop i hop i hop. Za każdym razem czujemy, jak tutaj się rozluźniają mięśnie naszej tylnej taśmy i bardzo dobrze, bo tu mamy najczęściej różne spięcia. I teraz dłonie na kolana i raz na jedną stronę, raz na drugą się pochylamy. Raz, I coraz niżej. I 2. I 3. I 4. I 5. Opierając się o kolana. Powoli, powoli wstajemy do pozycji pionowej. Bardzo powoli, żeby krew zdążyła nam z głowy odpłynąć i rozluźniamy się. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. To co, połóżmy się teraz i zapraszamy naszych kochanych leżących współrówieśników. Najpierw łapiemy się za kolana i rozciągamy do tyłu i do przodu, a dłonie mamy splecione na kolanach. Tył i przód, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech. I kładziemy się teraz, kochani. No i teraz ćwiczymy wszyscy. Wdech i wydech. Najpierw dłonie może na boczki i ukos. Mijanka taka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz mamy dłonie na udach, przy biodrach, tak. Stopy mamy na macie i idziemy sobie takim ślimakowym ruchem do góry kolan. Raz, o, i dwa. Podnosimy lekko głowę. I trzy, i cztery. Dobra. A teraz schodzimy na dół. Raz. I dwa. I trzy. I wdech, i wydech. Rozluźniamy sobie troszeczkę palce rąk. A teraz tylko samymi palcami. Raz. Drobne kroczki. Dwa, trzy, cztery. Z dużym wdziękiem drobimy sobie w kierunku kolan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostajemy. Wdech, wydech. I drobimy sobie kroczkami do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Rozluźniamy się. Wdech, wydech. I jeszcze raz dłonie mamy na W udach w okolicy bioder. A teraz takim sportowym krokiem biegniemy do góry kolan. Uwaga, raz, dwa, trzy, głowa wyżej, cztery, pięć, zostajemy, wdech, wydech i biegniemy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I odpoczywamy. I wdech, i wydech. I dobrze, teraz kładziemy się na całą długość, tak. Poruszamy palcami stóp, tak. I teraz jedna stopa wyżej, druga niżej. Rozgrzewamy sobie stopki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Damy radę na boczki. Raz, dwa, klaszczemy, <laughs> prawie że, cztery, pięć. Okej, bardzo dobrze. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Jedna stopa wyprostowana, druga zgięta. Raz, ale tak, żeby ruch wychodził z biodra. Dwa, trzy, cztery, pięć. Lekko stopy podeszwami, lekko do siebie i klaszczemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozgrzane stopy, jasne, że tak. Wdech, wydech. To co? To teraz sobie zginamy kolana i stopy umieszczamy przy biodrach. Podnosząc lekko głowę, raz na jedną stronę stopy, raz na drugą, tak? Wdech, wydech, zaczynamy. Po 5 razy z każdej strony, czyli będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. Jedna stopa na palcach, druga na piętach i tańczymy. Taniec nam się dzisiaj należy. A dłonie mamy w pasie i tańczymy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Głowa lekko w górę. Odwiedzamy boki stóp po 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się i jedna stopa na piętach, druga na palcach, dłonie w pasie i oberek. Uwaga. Raz, dwa, 10 razy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Stopki na macie, rozluźniamy. I teraz też po 10 razy, raz z jednej strony stopy jednej, raz z drugiej. Uwaga, lekko głowa uniesiona, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i kładziemy się i odpoczywamy. I wdech, i wydech, wdech i wydech. Teraz przytulamy sobie jedno kolano do siebie, a drugą nogę wyprostowujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po szaleństwach tanecznych teraz powoli ćwiczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy ją. A teraz ta noga i wyprostowana, tak? I staramy się ją wyprostować. I kręcimy sobie kółeczka nią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę. Wdech, wydech. Teraz unosimy sobie drugą nogę i krążymy kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz nogi obydwie leżą sobie na macie. Wdech i wydech, i wdech, i wydech. Podnosimy sobie obydwie nogi do góry, tak? I w tej pozycji stopa góra, stopa dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie i rozmasowujemy kręgosłup 3 razy w jedną stronę i 3 razy w drugą stronę. Jeszcze raz wyciągamy sobie nogi w górę, tak, stopy są wyprostowane i krążymy sobie łagodnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy i teraz stopy są zgięte i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Masujemy sobie kręgosłupy. Raz, dwa, trzy. Kółeczka w jedną stronę i w drugą. Raz, dwa, trzy. Wyciągamy jeszcze raz stopy w górę i krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy się i jeszcze masaż. Bardzo przyjemny moment. Tak jest. Trzy razy i trzy razy w drugą stronę. I ostatni raz hop. Łapki obydwie w górę, wyprostowane stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy sobie stopy na matę. Wdech i wydech. Tak jest. A teraz głowę podpieramy sobie dłońmi, tak, na okolicach potylicy i staramy się lekko unieść głowę w górę, napinając mięśnie brzucha, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się, odpoczywamy. Wdech, wydech. O, jeszcze raz unosimy głowę i kołyszemy z nią z jednej strony na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powrót na matę. Wdech, wydech i kołyszemy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się, ręce mamy w górze, rozluźniamy sobie palce i raz jeden bark do przodu, raz drugi. Raz. Tak jakbyśmy takie wielkie koło kierownice. Raz. Skręcali. Dwa. Trzy. Rozluźniamy się. A teraz ręce w górze i przeciągamy. Raz jedna wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce wzdłuż ciała. A teraz połóżmy sobie obydwie dłonie pod odcinek lędźwiowy, tak. Nogi leżą sobie luźno na macie i wciskamy dłonie kręgosłupem w matę albo w materac. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Oddychamy, rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz wciśniemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy, rozluźniamy. Wdech i wydech. I ostatni raz wciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy, wciskamy i rozluźniamy. Wyciągamy sobie dłonie spod pleców. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ręce do tyłu i lekko unosząc głowę do przodu. Raz. I jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. I jeszcze raz. Raz. Rozciągamy się i w dół. 3, 4, 5. Rozluźniamy. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. A teraz unosimy sobie łapki w górę. Chwytamy za stopy. Łokcie umieszczamy w doły podkolanowe. Rozsuwamy lekko stopy. Bujamy się jedną od drugiej. Bujamy się na boczki. Raz, dwa i do przodu. 3, 4, 5. Wdech, wydech. Poruszamy palcami stóp, żeby nam nie zmarzły. <laughs> Szczególnie rówieśnicy, którzy leżą, są wrażliwi na to, więc rozgrzewamy sobie paluszki, rozgrzewamy, łapiemy za stopki. Jeszcze raz się bujamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozgrzewanie paluszków. Tak, stopy masujemy. Tak jest, tak jest, tak jest. I bujamy się ostatni raz. Raz. Tak, rozchodzą się stopy od siebie. 2, 3, 4, 5. A teraz kładziemy się na macie, kochani moi, lub na materacyku. Wdech, rozciągamy na całą długość. O, jak miło, ręce wzdłuż ciała i rozluźniamy się po ćwiczeniach. Rozluźniamy sobie stopy, łydki, uda.
Brzuszki, klatka piersiowa, barki leżą na macie. Rozluźniamy ramiona, ręce, twarz. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Oddychamy. A teraz jedna stopa na macie, skręt bioder w bok, podpierając się ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Siedzimy prosto, poprawiamy sobie garderobę, jeżeli jest taka konieczność. <laughs> Ręce na kolana, wdech, wydech, rozkładamy dłonie w bok, wyprostowujemy się, mocno wyciągamy ręce w górę, rozciągamy jeszcze raz kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. I do następnych ćwiczeń. I miłego dnia. Do widzenia.